Witam Was na kolejnym poradniku z gry OHV. Dzisiaj zrobimy sobie misję u tutaj złomiarza. I ta misja będzie taka kluczowa, bo przez tą misję dowiemy się, gdzie jest dziupla i co zrobić, żeby wejść do tej dziupli i ogarnąć na przykład też wytrych, więc dzisiaj się o tym dowiecie, więc zaczynamy.
Obrotny jesteś. Może byś chciał coś zarobić. Podjechałbyś na Nowe Miasto i złom przywiózł. Ze spółdzielnią się ugadałem, że odbiorę. Pozbieraj, co tam mają i przywieź.
O, widzicie, jeszcze na dodatek zarobimy. Także same profity. Dobra, jedziemy. Jedziemy na Nowe Miasto. O, to może się dowiecie, gdzie jest Nowe Miasto. Bo też niektórzy nie wiedzą. Chociaż to już takie podstawy to już raczej każdy się obeznał. Gdzie stare miasto, gdzie nowe. Więc dobra, jedziemy. Pozbierać złom. Dobra, tutaj zrobimy pewnie takie cięcie odnośnie tego poradnika. Ale no, gramy dalej, tak? Jedziemy, bo to na live. Wiadomo. Dobra, wjeżdżamy w Nowe Miasto. Tutaj jest właśnie Nowe Miasto. Te duże bloki. Teraz skręcamy sobie w prawo. I tutaj przy garażach ten złom gdzieś się znajduje, tak? Tutaj nagrywałem poradnik odnośnie tych zderzaków. Tutaj właśnie one były. A tutaj mamy właśnie ten złom.
<laughs> Patrz grucha, jakie radyjko wczoraj stroiłem, niezłe, co? Szmiry, bajery, nawet płyty ma.
Oho!
Idzie minimum za stówę na giełdzie.
Kto ci za to stówkę da? Patrz tu, manie, złącza rozwaliłeś przy wyciąganiu. Zająłbyś się czymś porządnym. Katalizatory zawsze pewne. Nie trzeba po giełdach się wozić, oddajesz do skupu i kasa wlatuje.
Ja tam lubię czystą robotę. Przynajmniej nie muszę się w syfie babrać jak ty.
Dobra, dobra, zobaczymy jak... Te, patrz, co to za wsiór tu łazi. Kojarzysz go?
Nie wiem, bankowo nie jest z naszego regionu.
Dobra, zawijam się. Będę po 10, jak się ściemni.
Oho! I to jest właśnie dziupla. I tu są złodziejaszki. No i teraz jest zamknięte. I jak tak powiedział, że <clears throat> po 10, tak? W nocy będzie. Więc będziemy się musieli udać w nocy o 10. No a tutaj mamy złom. Więc bierzemy złom. Czekaj, może w sumie ręczny zarzucimy sobie. I działamy z tym złomem. A resztę poradnika to wam pokażę w nocy, jak tutaj zajedziemy. Także bierzemy najpierw złom i widzimy się po małej przerwie.
Dobra, dojechaliśmy. Ciekawe, czy zdążyliśmy.
No i ona wtedy wsiada z nim do auta, tego co wcześniej skroili od tego lamusa kasiastego.
Zdążyliśmy.
No, a później co?
No, a później jadą do takiego lasku, wiadomo co. <laughs> Mówię ci, to jest życie. Na zachodzie to z bandyterki możesz jak król wyżyć.
Dobra, dobra. Zobaczymy jak... Te, patrz, to źle się. Czego, lamusie? Won! Czekaj, czekaj. Wąski, ja go kojarzę. To ten, co się tu kręcił. Co się tak tu kręcisz? Głupi czy z milicji? Aha. A, słyszałeś, że tutaj można dobrze zarobić. Ciekawe, ciekawe. No to chyba źle trafiłeś, bo to nie zakład pracy.
Czekaj, a gdyby tak, my oddajemy dole grubasowi, a ten może odpalać procent nam.
Sam wymyśliłeś ten genialny plan?
Każdy od czegoś zaczyna. Najpierw jeden, później 10, a na końcu leżymy do góry worem i spijamy śmietankę.
Śmietankę mówisz. Dobra, świeżak, sprawy się mają tak, że albo 50-50, albo wypad stąd.
Okej, zapytajmy o dołączenie.
Czyli warunki mamy już ustalone.
Frycowe. Jeszcze frycowe.
A, prawie zapomniałem. Jeszcze dyszka na start. Jak widzę twoje marchwiane łapy, to nie ma opcji, żebyś potrafił obsługiwać wytrych. A nauka kosztuje.
Dołącz i zapłać 10 zł. No kurde, zarobiliśmy przed chwilą te 10, ale dobra, wydajemy.
Dobra, świeżak. Z wytrychem będzie tak. Te dwa pręty wsadzasz w zamek, jednym ruszasz przód tył, drugim góra dół. Nasłuchuj uważnie. Klucz to zablokowanie zapadki w odpowiednim momencie. Jak nie będziesz uważał, to złamiesz wytrych.
No, a jak go złamiesz, to zawsze możesz kupić nowy u nas.
A z katalizatorami to wiadomo, auto na podnośnik, wczołgaj się i brzeszczotem.
Podnośnik i brzeszczot też mamy. A jak już wytniesz, co masz wyciąć, to przyjdź do nas.
Dobra. No i tu możemy kupić właśnie, jak chcecie wytrych, no to kupujecie w tej dziupli wytrych. No to my kupimy sobie. Piłka do metalu to jest właśnie do katalizatorów wycinania, lewarek, żeby podnieść samochód i wycinać. I tu chyba każdy samochód można podnieść i wycinać ten katalizator, tak? No i tutaj u nich sprzedajemy te katalizatory. Także jeśli chodzi o dziuplę i tutaj wytrychy, wycinanie katalizatorów, żeby kupić te rzeczy, żeby to robić, no to tyle z tego poradnika. I może w kolejnym poradniku Wam pokażę, jak je wycinać. Więc na dzisiaj z poradnika to tyle, żeby ogarnąć tą dziuplę. Mam nadzieję, że poradnik Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. No i widzimy się w kolejnych poradnikach na moim kanale. Na razie.